Cześć, witajcie, z tej strony Kamil, a dzisiaj jest ze mną mój kolega.
Siema, jestem Hartello kropka p l.
Możecie go znać, nie wiem, ale
Kiedyś byłem Hartelex.
był, był. Ale to jest nasz pierwszy odcinek z Fortnite'a, właściwie mój. No i bez zbędnego przedłużenia zaczynamy.
O ja cię.
No, trochę się to długo ładuje, więc...
Ej, ale nie myślcie, że to moje konto, ten kaktusik, bo to tylko po prostu gramy.
Konto mojego taty. Długo się ładuje, więc musicie trochę poczekać. A cięcia nie zrobię, bo nie umiem.
Zawsze można to wyciąć.
Można, ale nie trzeba. Nie. Przepraszam was widzowie, ale mój kolega robi takie miny, że normalnie... Wiecie sami. Oh god. Dobra. Na początku sobie polecimy na agencję. Co?
Spoko.
No to lecimy na agencję. Dobra. I postaramy się zabić Midasa i zdobyć Tomigana.
Nie, tu jest typ, tu jest typ, uważam.
Mhm.
Spoko, daj teraz moje umiejętności parkouru, które są beznadziejne.
Prawda.
Nie! Czy nie, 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 nie. Nie, uważaj! To jest typ, to jest typ, uważaj!
No i zabił nas na sam początek.
To może na słone strzechy polecimy.
Tak. W następnej rundce. Dobra.
Przepraszam widzowie, że tak nic nie mówię, no ale po prostu.
Czekamy. Nie ma co mówić.
No nie ma. A co mamy mówić? Nie no, w sumie inni youtuberzy są o wiele lepsi. Tak jak wczoraj...
No, ale możesz zdobyć tutaj dużo subów.
Tak jak wczoraj oglądałem takiego dzieciaka, który robił pranka, że miał taki nóż, miał taki pagórek wycięty, wsadził sobie ten nóż, ale tak na niby, no i zalał sobie jakimś tam keczupem czy coś epickie. Ale jego brat szybko się domyślił, co się dzieje.
Prank, bro, kurde.
Nie, tam była jeszcze jedna dziewczyna i się domyślił.
Ale możesz dużo subów na tym zdobyć, na tych filmikach.
Ale nie muszę. A tak, a tak w ogóle, jak chcecie, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Musisz. Bo nie ma zmuszania, no bo to wasz wybór.
No nie. Bo inni youtuberzy robią tylko tak dla pieniędzy, bo im więcej subów, tym więcej money money. Prawda?
No tak, tak.
No a więc wiecie. Ja tylko subskrybuję, nic nie zarabiam. Nawet grosza nie zarobiłem.
To jest taka opcja.
No. Ja mógłbym zarabiać, no ale błagam, żeby aż tak szybko się zmotywować, no to jest trudno. Okej, duży kewik.
No, nie chcę mi się nade'ów brać.
Ja sobie wezmę nejdy. Daj nejdy. Daj grenady.
Aj, wiesz co, tutaj są gdzieś...
Okej. A pokazać ci tajną skrzynkę?
Ja znam tajne skrzynki na tej, w tej grze. Ja mam tutaj setni poziom, ale nie na tym koncie, kurde, szkoda.
Tutaj jest... Dobra, na razie nic ciekawego.
Ciebie ktoś chyba otworzył drzwi.
A. O, dobra.
I... To jest lepsze?
Mm, co? E, tak, to jest lepsze. Może sprawdzić obrażenia.
Dobra. W razie czego tutaj.
Ja sobie wezmę grenady, bo tam zostawiłeś. A wiesz?
Okej. O nie, ja mam zły plan z, z kartą restartu.
Czyli? Czyli mam plan.
Ojć.
Wykonam go sam.
Chodziło mi o to.
<laughs>
Postawiłem tutaj.
Kurde, nie wiem czy... Nie, dobra.
O nie, C cztery.
C czwórka? Ej, no to by było niezłe.
Um, dobra, tu sobie.
A tak weźmy sobie C cztery.
Tutaj chyba już nikogo nie ma.
No a ten jeszcze dzwoni do drzwi, żeby mu... O tak.
Ja słyszę typa. Idę pomóc, kurde.
Co ty, panie? Nie, pan jest chory! No.
Oj, kurde, co to za...
Zabiłem chorego człowieka.
Co to jest, kurde, za jakiś typ dziwny.
Zabiłem chorego człowieka i potem chory człowiek mnie zabił.
Eee, weźmy do lobby.
Czemu?
Eee, pokazałbym coś widzom.
Okej.
Do lobby. Załaduje się.
Się załaduje.
A widzieliście może na zwiastunie Deadpoola, tą postać z filmu? I wam pokażemy, jak ją odblokować. Ale trzeba mieć do tego karnet bojowy kupiony.
No trzeba. A tak w, w ogóle, jeśli nie wiecie, to Midas jest w agencji, a jeśli zabijecie Midasa, no to dostaniecie Tommy Guna.
Okej, już pokazuję widzom. Musicie wejść na, na to, co pokazuję, na kanalizację.
Kanalizację. Na kanalizację.
Wenty. I musicie wejść w komputer. Tutaj się zaloguję. Będziecie mieli wyzwania. I wtedy będziecie mogli zobaczyć.
I jeszcze wam przypominam, że w tym pokoju jest zasrany kibel.
Ej.
<laughs> Nie.
Nie.
<laughs>
Czekaj. O tak.
Arena. Wysoko mierzysz.
No chcę, chcę. Kurde. Mm. Może sobie zbieraj fałdolce do następnego sklepu. Może będzie jakiś fajny taniec za pięćset fałdolców.
No. Ja bym chciał tego Swisha, co tak wiesz.
To jest flos.
No flos.
A.
Ziomek jak zwał, tak zwał, ale... My nadal nic nie mówimy, dlaczego?
Nie wiem, bo nie mam tekstu.
Aha. Czyli scenariusza nie napisałeś.
O, szkoda. Um.
No to gdzie teraz?
No oczywiście na...
Jacht. Gdzie?
E, wiesz co, tu.
Tu?
Tu... Oj, musimy zaznaczyć.
Mówisz, masz.
Chyba wiecie, gdzie to jest. Dobra, lecisz na to miejscówę? Lecisz. Tylko uważaj.
Mhm.
Tutaj jest bardzo dużo pomagierów.
Jest.
Więcej niż myślisz. Bo jeszcze tutaj nie byłeś.
No nie byłem. I nie moja wina, że nie byłem.
Dobra, to może najpierw sobie polecę na to, bo tu jest zawsze jakaś broń. Jest ciekawiej.
A ja tutaj se polecę na ten domeczek.
Ale nie, poczekaj. Się polecę? Nie mam takiego słowa.
A ja tutaj se polecę. Dobra, i od razu P M.
Oj, zobaczcie na to, nie zginę.
Idź.
Uwaga, zaraz.
Uuu, dobra, lepszy P M i wabik.
To weź sobie. Uwaga. Idziesz do mnie?
Co? Ale dlaczego?
Chodź do mnie.
Czemu tam?
Bo ja... To, to jest fajna miejscowa, naprawdę.
Mówisz? Masz. Mówisz i masz.
Chodź. Opa, jeszcze raz.
Tam, na dół?
Na dół, na dół, na dół.
Okej.
O, tutaj były drzwi, takie były dziwne drzwi.
Tak widzę.
O!
Dawaj, dawaj.
O, tu jest jakiś mały pokoik. A, nie wiadomo po co. Więc sobie można tutaj przyjść. I o, a w ogóle, ej, czy weź pod tej, podleć tutaj. Mogę tobie założyć pudełko? A nie, nie mogę. Bo ja cię...
Tam już nic nie ma. O, jest famas.
Niżej musisz lecieć, leć, leć niżej. To, to ja go zostawiłem.
Jest famas.
Uwaga, jak chodź do pudła, a ja tutaj jestem. Gdzie jesteś?
Tutaj.
Spróbuj wlecieć.
Wleciałem.
O, poczekaj, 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 bo jak założysz pudło, to cię nie będzie widzieć.
O.
Dam ci pudło.
A jak zniszczę kamery, to też mnie nie będzie.
Masz tutaj pudło, masz tutaj pudło, ho. To, ale nie będą cię widzieć.
A jak z-, a ja, a jak zniszczę kamery, to też mnie...
No też, ale załóż to. Zobacz, to jest bardzo przydatne.
Dobra. Niech ci będzie.
Co tak robi?
Nie wiem.
Powoli chodzimy.
Dobra, mam tu lepszą pompę.
P M. Hmm, bardzo ciekawa skrzynka, którą trudno mi jest zobaczyć. I wabika mamy.
Elo, byku.
Dobra, wychodzimy. A, to jest mój wabik. Okej. Uwaga, przebieram się. Szybko, szybko przebieramy się. Siema, wabik.
O nie! Uwaga!
Teraz ja. On mnie nie strzela.
Mm, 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 nikt mnie nie znajdzie.
A mnie też nie.
Dobra, ty się zajmij typem, a ja kamerą, okej?
To to. Okej.
Trzy, cztery! O nie, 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 nie!
Minigun.
Po co go wykończałeś, wykończyłeś? Mi przydałby się.
O nie.
A. Wabik, dajesz.
Ten mnie nie widzi.
No tak, rzeczywiście. O, widzę głównego typa. Głównego.
Z gównem.
Dobra, patrzcie jak.
Co? Ja? Dawaj, nawalaj.
O nie, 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 nie. Dajesz, cho, chodź, chodź, weź, przygotuj.
Edytowany.
Przygotuj amun- amunicję.
Chyba minigana. Minigana.
No wszystko. Czym da się walczyć? Musisz szybko przejść. Dajesz. O, i go! Nie, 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 weź mnie, po, nieś, nieś mnie. Ach.
No ten go... Co on ma? On miał z... Legendar... Nie legendarnego, tylko mitycznego minigana. Nie miałem szans.
Gotowość.
To jeszcze jedna rundka. Może Salty albo agencja?
A może na miejscówę, na której nie byłeś?
No weź, agencja.
Nie byłeś na rekinie.
No weź agencję.
Ale musisz odkrywać na miejscówę i tam jest lepiej.
Kiedy się odkryje?
Kiedyś, czyli nigdy.
Nie no, na razie lećmy do agencji, okej?
No dobra.
Lecimy do agencji. Musimy teraz zrobić Midasa.
Mm.
I znowu nic nie gadam. A agencja? Przestań już. Okej. Dlaczego? Wy... Ej, no wy, panie, za blisko. Ej, no daj mi własną rękę. Dzięki.
Lecimy tam, gdzie ża- zawsze.
Czyli tu.
Mhm.
No nie! To nasza miejscowa, nie wasza.
Spaduwa.
Chodź tu, chodź tu. No nie! Nie mam broni. Zaraz pójdę.
Po kartę restartu. Idź po kartę restartu.
Wiem, wiem.
Buduj się.
Kurde, typie, to jest trudne.
A skąd wiesz?
Trudno się budować według mnie.
No dawaj, kucnij.
Okej. No kucam, halo. Nie da się kucać podczas budowania.
No nie. No i teraz zbuduj.
Bierzemy.
Moje. Dobra. I teraz idź na Salty.
E, furgonetka.
Idź, idź na Salty. Tam jest furgonetka. Idź na Salty.
No dobra, dobra. Wydaje mi się, że będzie tam więcej. Poczekaj.
Tu masz słone strzechy.
Wiem, tylko muszę.
Ten gościu się nie ogarnie.
O nie, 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 skąd tu do mnie leci jeszcze?
Stamtąd. Z, z dołu.
Czam, jak ty strzelasz gościu przez ściany?
Nie wiem. On sam tego nie wie. Dobra.
Teraz mam pytanko, jak zejść?
Wykończ go.
Nie, już go zostawię.
Miałbyś dobre bronie. Ale dobra. Ta, a dobra, jest Salty.
Dobra, płyniemy.
A pokaż tylko na chwilę mapę, dobra.
Dam radę.
Jeszcze możesz mnie odwrócić.
Jeżeli przetrwam.
Przetrwasz i przetrwasz. Musisz być jak ninja. Zauważony. <laughs> Nie no.
Ninja.
Musisz być, musisz być jak szkolny.
Niezauważalny typ. O, pomocy! Tam był typ!
A ty się go boisz.
Tak bardzo.
Mogę zagrać za ciebie?
Proszę bardzo.
Okej, to gram za niego.
Uważaj, to bardzo niebezpieczna misja.
Najpierw trzeba pozdo- pozdobywać.
Skrzynka po prawej.
Uuuu! Nie no, nie mieliśmy szans. No to ostatnia rundka i się żegnamy.
Albo może jeszcze jedną. Nie, w sumie nie.
No.
Nie no, ostatnia rundka. I znowu nic nie mówimy. Cisza. Cisza na naszą społeczność.
Dobra, to my tutaj będziemy chodzić. I gdzie lecimy? Przepraszam, co się stało? To wie. A to...
Tam, gdzie chcesz.
Przepraszam.
Lecimy.
Em, to chodźmy sobie... E, gdzie możemy polecieć?
Na salki?
Na Zalew Zastoju. Niedaleko. Ale coś ci się stało, że coś zniszczyłeś chyba.
Nie. Mówisz na zalew, no to idziemy na zalew.
Ale nie, to zobacz, co się dzieje u ciebie na agencji. Jak popatrzysz.
Tak wiem. Zauważyłam. Teraz miałem taki błąd. Dawaj. Na ten domek.
To właśnie, że na ten. Chodź tu. Chodź tu. Kurde, ja tutaj znam...
Nie, Boże, ja najpierw tu.
A ja znam tutaj skrzynkę. Każdą.
Ej, no nie! Gościu ze zbieraka mnie.
Dawaj tego typa. Hopa, no chodź. Kurde, chodź tu. Z moimi ludźmi się nie zadziera. Gdzie on uciekł? Kurde. Uciekinier. To ja.
Tak, wiem.
Szukam go. On się gdzieś schował chyba pod, pod schodami. O! Uważaj, uważaj tutaj. Przygotuj broń.
Tak.
Jeżeli mnie przeszuka, to będzie koniec. Po tobie. O nie, o nie, on mnie przeszukuje, oni będą cię widzieć. Oni teraz cię widzą.
To muszę uciekać.
No to chyba kolejną gierkę, wiesz.
No.
Chociaż muszę tam wracać. Idź.
No lecisz, skacz. Uważaj. Bardzo niebezpieczny bambik. Uważaj po lewej. I koniec gry.
Koniec.
Ze zwierzaka. No może jeszcze jedną.
Mm, nie no. No i myślę, że to by było na tyle. Mm, tylko wrócimy do lobby. Pa. Okej. Okej.
I tak gadamy. Mam nadzieję, że się spodobało. Możecie zostawić łapę w górę.
My do tego nie zmuszamy. I w razie czego zadzwońcie. <laughs> Tak, taki żarcik, ale...
Naprawdę.
Dobra, to trzymajcie się i cześć.
Cześć!